W kalendarzu notujemy zazwyczaj informacje związane z konkretną datą, jak na przykład czyjeś urodziny, albo wręcz datą i godziną, jak na przykład klasówka zanotowana jakiegoś dnia o określonej godzinie. Jednak mamy jeszcze drugi rodzaj notatek, mianowicie zadania do wykonania, które nie muszą być związane z konkretną datą. W sekcji Moje kalendarze, oprócz głównego kalendarza, widzimy również nieaktywną listę zadań. W momencie, gdy klikniemy tę listę, po prawej stronie ukazuje się specjalne okienko, w którym możemy notować zadania. Przyjrzyjmy się zatem, w jaki sposób tworzymy zadania. Wyobraźmy sobie, że chcemy kupić książkę z listy lektur. Wstawiamy kursor i wpisujemy informację. Może to być inne zadanie, na przykład dopiszmy jeszcze kilka innych zadań, na przykład spodziewamy się w przyszłym tygodniu klasówki, wobec tego chcemy się skontaktować ze znajomą osobą z klasy, aby porozmawiać na temat klasówki i wpiszemy na przykład telefon do Basi w sprawie klasówki. Albo za 2 tygodnie mamy ważny mecz i musimy kupić nowe tenisówki. Czy też wreszcie trzeba zrobić porządki w komputerze, ale nie jest to związane z jakąś konkretną datą, po prostu jest to zadanie, które czeka na wykonanie, choć jeszcze nie wiemy, w którym momencie zabierzemy się za tę robotę. Wpiszemy uporządkować komputer. Notatki możemy łatwo porządkować, na przykład zmieniać kolejność. Chcemy na przykład, aby informacja uporządkować komputer znalazła się nie na piątym, a na przykład na pierwszym miejscu. Wobec tego możemy rozwinąć tę listę i tutaj mamy listę rozmaitych czynności i na przykład przenieść w górę. Kliknięcie spowoduje przeniesienie w górę o jedną pozycję. Ale możemy się również posłużyć kombinacją klawiszy Ctrl strzałka w górę na klawiaturze, czyli ustawimy kursor w zadaniu, a następnie kilka razy naciśniemy Ctrl strzałka w górę. I w ten sposób dane wydarzenie zostanie przeniesione. W analogiczny sposób możemy przenosić w dół. Ctrl strzałka w dół.
Może się zdarzyć, że jakieś wydarzenie, które nie ma przypisanej żadnej konkretnej daty i godziny, będziemy chcieli jednak wykonać w określonym momencie. Wobec tego możemy kliknąć tę strzałeczkę Edytuj szczegóły i wyznaczamy datę, na przykład 15 maja. Możemy jeszcze dopisać jakąś notatkę. Po kliknięciu powrót do listy powracamy i mamy tutaj poszerzoną informację. A teraz załóżmy, że jakieś zadanie zostało wykonane. Wobec tego możemy kliknąć to pole wyboru. Zadanie zostanie przekreślone jako już wykonane, ale żeby nie widniało dalej na liście, możemy rozwinąć menu i kliknąć polecenie Wyczyść ukończone zadania. I to zadanie, które zostało oznaczone jako wykonanie, zniknie z naszej listy. Jeżeli będziemy chcieli schować listę zadań, wystarczy kliknąć w tym miejscu Lista zadań. Gdy klikniemy, lista zadań pokaże się ponownie. Jest to zresztą ta sama lista zadań, która jest dostępna w poczcie Gmail. Gdy klikniemy tutaj Lista zadań, wyskakuje okienko, w którym jest widoczna informacja. Zauważ również, że jeżeli jakiejś czynności przypiszemy konkretną datę, wówczas ta czynność umieszczana jest w górnej sekcji kalendarza. Jak więc widać, kalendarz może nam posłużyć zarówno do notowania wydarzeń związanych z konkretnym dniem, a nawet i godziną, jak i wprowadzania informacji, które nie są związane z żadną datą. W ten sposób będziemy w pełni panowali nad swoim rozkładem dnia.